Dobra, elo widzowie. Dzisiaj se nagramy taki krótki odcineczek. Jakieś 3, dwie rundki. No i se pogramy. Piszcie w komentarzach, kto ma Kita, kto ma Melody. Ja zbieram na Melody w ogóle. No i słychać mnie? No, słychać chyba. No i dobra. No i puk Edgara zabijemy. Teraz idę, nie wiem, kto tam biegł. Ale ktoś tam był. Muszę go dogonić. Chodź piłka. Au. O, goblinek. Goblinek. Albo nie, Stu zabij. Pyk. Ale uciekł, ale uciekł, ale uciekł. O. No. O. Pomocy. Zginąłem. Jeszcze dwie i tyle. Chyba. I w sumie dzisiaj jeszcze będzie może jeden filmik, dwa. Teraz filmik tylko taki z Brawla. No taki po prostu. No taki byle jaki po prostu. Znaczy, dzisiaj już zrobiłem chyba jeden film, to jeszcze muszę zrobić nie wiem ile. Nie wiem, nie liczę. No i nie wiem. No i se zabiję teraz. Co se zabiję? Co? Co? Pa co? O Jezu. Pa co? Nie. Jackie nie zabiło. Szkoda. No i piszcie w komentarzach, kto ma cały karnet, ten nowy. I ile macie zadymiarzy. I jeszcze piszcie niki z Robloxa, to będę dodawał. Ale musicie pisać, no bo jak dodajecie od razu, pokazałem na jakimś tam filmie, jaki mam nick w Robloxie, ale wy musicie też mi napisać, żebym wiedział. Wiedział, że to nie żaden randomowy gość, tylko że widzowie.
Pyk, pyk, pyk. Edgar, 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 wystaw skrzydełka. Pyk. Kto lubi w ogóle Edgara? Ja na przykład lubię. Są ludzie, którzy nie lubią w ogóle go. A, jak ona mnie zatrzymała? Ja nie mogę jej dogonić. Ojcz. Ojcz. Aha. Może tu jest mój kodzik, że ktoś chce, nie chce jej. Może se zagram teraz. Jakiego w ogóle zadymiarza najbardziej nie lubicie? Ja chyba na przykład tych, których mam, to ją. O, bo w ogóle strój do niej. No bo ona na raz na 5 godzin może uderzyć. Prawda? No. No i jej nie lubię w ogóle. Ja w ogóle nie gram. Ona jest słaba. Pik, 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 pik. Pik, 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 puk, puk, puk. A, zaś mnie zabije. Pyk, pyk. Będzie dzisiaj może jakiś inny odcinek. Jeszcze pyk. No i może na sam koniec to se zagramy. Najpierw sobie odebrzemy. Odebrzemy. Odbieramy. Teraz biorę. Pyk. Biorę sobie jeszcze rybę. Rybę, ale teraz z rybą sobie pójdę na... No. Pójdę se na... Dobra, na solo. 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 Pyk. Pyk.
Dobra, teraz wygramy rundkę. O nie, mój klon. Mój klon tutaj gra. No idę do tamtego gościa. Biegasz. Pyk. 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 I pyk. Pyk. Aj, mam mało życia. Muszę uciekać. Kto ma w ogóle swój kanał na YouTubie? To piszcie. Trzy pierwsze nie zbanuję. Dwa pierwsze kanały nie zbanuję, ale resztę już zbanuję. To może tu macie mało czasu, bo no bo mogą. No i wbijajcie też na inne filmy na moim kanale. Subujcie z dzwoneczkiem. Live'ik może będzie kiedyś, żebyście nie ominęli. No i elo pa. Pan Wąsik wam mówi. Papa.